Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie płyn do mycia naczyń Czaruś. To jest taki specjalny płyn z dodatkiem gliceryny. Dodatkowo tutaj swoje zastosowanie znajduje aktywna piana, która jest wytwarzana w związku z korzystaniem właśnie z takiego płynu. No i tutaj zastosowana została również taka specjalna, nowa, jak to jest nazwana, ulepszona formuła tego płynu. Jest to płyn, który naprawdę dość dobrze sprawdza się podczas zmywania naczyń, ale o tym zaraz sobie powiemy jeszcze nieco więcej. Natomiast jeżeli chodzi o inne bardzo istotne kwestie, to jest akurat Czaruś w wersji o zapachu mięty z ekstraktem z aloesu. Bardzo fajny, przyjemny zapach pozostawia właśnie ten płyn na naczyniach. Myślę, że naczynia bardzo fajnie, świeżo pachną, gdzieś tam bardzo fajny ten zapach jest wytwarzany. Natomiast to, co dla mnie jest istotne w przypadku generalnie korzystania z płynów do mycia naczyń, no to przede wszystkim jest to skuteczność tych płynów. No i jeżeli chodzi właśnie o ten płyn, no to bardzo fajnie zmywa naczynia, te naczynia, nawet jeżeli są gdzieś tam zatłuszczone, jeżeli gdzieś tam jest sporo tłuszczu, to nawet fajnie sobie ten płyn radzi z takimi naczyniami. Gdzieś tam, gdzieś tam, jeżeli po prostu lubicie jakąś tam bardziej tłustą kuchnię, no to też zapewne zdarzały Wam się problemy z domywaniem czy to naczyń, czy to jakiś tam tacek po prostu po mięsie. Wtedy myślę, że taki Czaruś bardzo dobrze się sprawdza, no i pozostawia właśnie taki fajny zapach. Myślę, że jak najbardziej mogę Wam polecić ten produkt. Na ile bym ocenił ten produkt? Myślę, że dziewięć na dziesięć. Bardzo ładny zapach, bardzo fajna skuteczność, do tego ciekawa formuła. No i cena też dość rozsądna, generalnie jest to produkt dość tani. Tutaj macie też generalnie pojemność tego, pojemność tego płynu do naczyń jeden litr, a zatem dość spore, dość spore opakowanie, dość spora butelka, myślę, tego płynu, cena adekwatna do jakości. No i tutaj też jak sobie obrócicie właśnie tę butelkę, to tam w tle widać etykietę tego produktu, tutaj macie wszystko opisane. Jeżeli Was to interesuje, no to zawsze warto sobie przeczytać, jak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi czy to o składniki, czy to o sposób użycia. Natomiast myślę, że ze sposobem użycia nie powinniście mieć jakichś tam większych problemów. Wystarczy po prostu taki płyn nalać na gąbkę, no i gdzieś tam po prostu wymyć, wymyć po prostu naczynia, które chcecie umyć, tak? No i generalnie pamiętajcie też, żeby po korzystaniu z takiego płynu dokładnie spłukać naczynia, żeby gdzieś tam ten płyn nie pozostał już na naczyniach. A zatem myślę, że już dość kompleksowo omówiłem płyn do mycia naczyń Czaruś o zapachu mięty z ekstraktem z aloesu. Jestem ciekaw też Waszej opinii w tym temacie. Koniecznie napiszcie w komentarzu, co Wy sądzicie na temat tego płynu oraz z jakich płynów Wy lubicie korzystać u siebie w kuchni podczas zmywania. Zatem tak to wszystko prezentuje się, jeżeli chodzi o ten produkt. Wielkie dzięki za obejrzenie tego filmu do samego końca. Ja zachęcam do subskrypcji, zachęcam również do, do zostawienia polubienia pod filmem. A póki co to tyle, trzymajcie się i na razie.